Siema, witam Was, Bronix, w kolejnym odcinku Naucz się grać. Dzisiaj chciałbym, żebyśmy pogadali sobie troszeczkę i pograli, co najważniejsze. Yy, przewroty, czyli na jednej z moich poprzedniej lekcji rozmawialiśmy o przewrotach akordu durowego i molowego na danym zestawie strun. Do tej pory poruszyliśmy yy, trzy najchudsze struny. Teraz bym chciał, żebyśmy sobie porozmawiali, jak te przewroty wyglądają na tych strunach, czyli na strunie G, D, G i B. Jezus. trzydzieści lat człowiek gra i ciągle myli. Ok, czyli teraz tak. Dla y, przykładu zaczniemy od akordu C-dur. I jego pierwsza forma, pierwsza w sensie na początku gryfu, wygląda tak. Czyli mamy dźwięki E, G i C. I to jest pierwszy przewrót, tak? Bo najniższym dźwiękiem jest dźwięk E, czyli drugi dźwięk w tym akordzie. Następnie mamy mój ulubiony, czyli tak powinniśmy byli łapać, ale na elektryku się najczęściej tak łapie. To jest drugi przewrót, G, C, E. Następnie mamy znowu y, tą formę podstawową, bez przewrotu, C, E, G. No i później już nam się powtarza to, co graliśmy tutaj, tylko że musimy in, innymi paluszkami złapać. E, G, C. G, C, E. I tu jeszcze gdzieś tam u góry C, E, G. Zapamiętajcie jedną ważną rzecz, że to jest, skoro mamy trzy dźwięki, to są tylko trzy możliwe postaci tego akordu na danym zestawie strun. Czyli jeszcze raz. Tyle, jak mamy o, o akord durowy na tych trzech strunach. Teraz spróbujmy z molowym. Niech to będzie amol, bo najprościej. Tą podstawową formę na pewno znacie, czyli to jest nasz drugi przewrót, bo jest kwinta w basie, czyli dźwięk E. E, A, C. Następnie tutaj, czyli próg siódmy i dwa razy piąty, to jest forma podstawowa A, C, E. Następnie próg dziesiąty, dziewiąty i dziesiąty znowu, czyli mamy C, E, A. I później znowu mamy tą, to, co mieliśmy tutaj, tylko dwanaście progów dalej. Czyli drugi przewrót i później znowu forma podstawowa. Nie wiem, tu jeszcze... O, jeszcze się zmieszczę, ale rzadko się gra. I znowu wrócimy do mojego ulubionego podkładu, czyli A-moll, F-dur, C-dur, G-dur po jednym takcie.
I spróbujemy w ten sposób zagrać. Pamiętajcie, że strasznie dużo piosenek używa tego. Jedną chyba z najbardziej, jednym z najbardziej książkowych przykładów jest y, Sultans of Swing. Y, Mark Knopfler y, słynie z tego, że nie gra kostką, tylko gra palcami. I to wtedy jest bardzo wygodne złapać jakiś set strun i zagrać na nich. I na pewno zakładam, że kojarzycie to intro. Myślę, że wiecie, co to jest za utwór. Jak nie, to polecam posłuchać. Yy, czyli teraz puszczę ten podkład i spróbuję na całym gryfie zagrać. Zobaczycie, że nie będę musiał ani się certolić z takimi akordami, yy, ani też uciekać z jednego kąta gryfu, z jednego końca gryfu na drugi, tylko to wszystko będzie koło siebie. Czyli A-moll, F-dur, C-dur i G-dur. I jedziemy. A-moll, F-dur, C-dur i G. Akurat tu mogą być puste struny, ale teraz mamy A-moll, F, C i G takie. Dobra, teraz mamy następny A-moll tutaj. I gdzie tu jest F? Tak. I C-dur i G-dur. I F, tak, C i G. I znowu A-moll, F, C i G. Jest to doskonały sposób na ubarwienie naszej partii rytmicznych. dziewięćdziesiąt dziewięć procent mojej roboty jako gitarzysty to jest akompaniowanie komuś. To, przy czym siedzimy całe lata i ćwiczymy te solówki, gramy te trzy M P S-y, legata i tak dalej. Okazuje się, że tak naprawdę dobry gitarzysta dla mnie to jest taki, który potrafi swobodnie w różnych, w różnych rytmach się poruszać, róż, różne rodzaje akompaniamentu zastosować. I to właśnie temu służy. Zamiast grać te, wiecie, do pożegania te, w tym miejscu te akordy, można je zagrać w różnym miejscu, prawda? Czyli możemy zagrać tu, możemy tu, Znów dziś przeszła obok mnie. Nie wiem, co to jest. Ej, Aisha, Aisha, okej. Teraz tu. Oczywiście możemy mieszać te różne kształty ze sobą. Ja mogę zagrać A-moll, F-dur, C-dur i takie G. Na przykład. Nie ma zakazu. Oczywiście możemy też kicać, czyli A-moll, F, C, G. Ale dla mnie osobiście to jest średnio wygodne. Ja wolę mieć wszystko blisko. Dzięki. Na dzisiaj to tyle. Miłego ćwiczenia. Pozdrawiam Was serdecznie. Zapraszam do subskrypcji kanału, do zapisania się na Patronite'a mojego i komentowania tych wszystkich filmików. Jeżeli coś jest dla Was niezrozumiałe, proszę piszcie, postaram się jakoś bardziej to yy, na biało wyjaśnić. Dzięki. Hej!